Druga część yy, yy, śmieszne gry, yy, ten nowa seria, nowa, znaczy pierwsza. O, z tej pięknej gry, której zawsze zapominam, gdzie ona jest, a tutaj. Wtedy mi filmik, ten filmik trwał dziesięć minut, ale... Słyszycie mnie w ogóle? Chyba mnie słyszycie. Dobra, lecim. Okej, jesteśmy. Wtedy chyba film się skończył na tych śmieciach. Tak, na tych śmieciach się skończył. Dobra, czyli coś z tymi śmiećmi miałem robić. A tak, wtedy miałem je zapakować do samochodu. Ej, wiecie. Śmieci? Jaką wy macie moc? Ujawnijcie mi swoją moc, też chcę być takie jak wy. Cicho, cicho, Januszowi zaniesiemy śmieci. Sąsiedzie! Kurde, drzwi mi walnęły. Uuu, jaką pan ma tu fajną perkusję, mogę? W ogóle to słychać? Mhm. Ten chyba nasz sąsiad... Kurde, S M S przyszedł. Yy, Okej. Okay. Ten... Proszę mi tu nie przeszkadzać, jak nagrywam. Mm, cicho, zrobimy pranka.
Nagrywam.
Mm, dobra. O. No, moja siostra wbija do pokoju. O, tu mój śmieci sąsiadowi za... Ja was nie chcę. To są siąs... sąsiada. Dobra, są... idę od sąsiada lepiej.
No masz tam, połóż się. To jest babci.
Babcia mi też wbiła do pokoju.
To?
To są stopki.
Piłkę zagram.
Po co pobrałaś stopki?
To nie są stopki.
Stopki.
To nie są stopki.
Matko, kłócę się. O matko, co...
To są stopki.
Gdzie ta piłka? Gdzie ta piłka? Ja się boję.
To jest moja.
Ratunku, mamusiu.
Ja wiem. To ci na jutro. Założyłaś majtki?
Pam.
Nie, bez majtek.
Ale to gdzie masz je?
Położyłam tam na ten tym.
Sorry za nich, ale oni tu rozmawiają o tym.
Jakie ubranko?
Ty, to ja płat rozwaliłem?
Zobacz mój domek, babciu.
Krzysiu, zimny budyń.
Dobra.
Babciu, zobacz mój domek.
Już.
Tylko tam widać
Dobra, idę, idę, dopiero
Do jedzenia.
prawie.
zacząłem.
O, zobacz, babciu. Zrobiłem dwa łóżka.
Ula, może być ta bluzeczka?
Może, może, może.
Ech.
Poczekaj, bo ja ci pokażę, bo ja chcę.
Dobra, zaraz będzie następna część.
O, i to. To i spodnie takie jak luźne trochę.